Jeśli tak jak my planujecie spędzić święta z najbliższymi przy konsoli Xbox, to będziecie potrzebować kilku pomysłów na to, w co zagrać. Od tytułów, które zostały zaprojektowane jako gry imprezowe, po te, którym nadaliśmy własny imprezowy sznyt. Oto gry, które uwielbiamy. Zaczniemy od tytułów, w które można grać ze wszystkimi, niezależnie od ich poziomu umiejętności, a skończymy na tych, które warto zachować dla swoich pro-gamingowych ziomków. Goat Simulator 3, który jest dostępny w Game Passie, to idealna gra, gdy wspólnie ze znajomymi chcemy sprawdzić, jak wielki chaos możemy wywołać. I bycie niezbyt dobrze obeznanym w grach może być w tym przypadku zaletą. Maksymalnie 4 graczy może chwycić za kontroler i wspólnie szaleć, przedzierając się przez olbrzymi sandbox i rozwalając wszystko w zasięgu wzroku. Za to i za inne zadania zwane instynktami otrzymujecie punkty. Dlaczego więc nie zrobić z tego gry w przekazywanie kontrolera, ustawić limit czasu i spróbować wykręcić jak najwyższy wynik? Pokażcie, że jesteście niezłymi kozakami. Albo bawcie się w kanapowej kooperacji. W końcu co dwie kozy, głowy to nie jedna. Ale to nie wszystko. Dostępnych jest jeszcze 7 minigier, które możecie odblokować i rozegrać w dowolnym miejscu na mapie, w tym ulubiona gra z dzieciństwa – Podłoga to lawa. Możecie ogrywać ten tytuł na wiele różnych sposobów, a każdy z nich rozbawi Was do łez. Jeśli wy i wasi znajomi lubicie wspólnie oglądać horrory i kibicować mordercy, to pokochacie tę zakręconą wersję The Quarry. W tym horrorze grupa nastolatków próbuje przetrwać noc na kempingu opanowanym przez brutalnych mieszkańców i nadprzyrodzone koszmary. Można grać razem w lokalnym trybie wieloosobowym, przejmując kontrolę nad różnymi postaciami i współpracować, by wszyscy przeżyli. Lub nie. Zabawa z przekazywaniem kontrolera i celowe dążenie do pozabijania się nawzajem to świetna sprawa, oferująca zupełnie inne wrażenie z mrożącej krew w żyłach fabuły gry i niezrównaną satysfakcję z patrzenia, jak znajomi padają jak muchy. Możecie też obejrzeć całość w trybie filmowym i po prostu usiąść, zrelaksować się i podziwiać, jak akcja toczy się po waszej myśli. Znacie inne gry, w które lubicie grać w niewłaściwy sposób? Dajcie nam znać w komentarzach. Wciąganie znajomych do pomocy przy przeprowadzce to uświęcona tradycja, a dzięki grom z serii Moving Out możecie cieszyć się towarzystwem przyjaciół, nie martwiąc się, że cokolwiek wam zniszczą. W tych opartych na fizyce grach kooperacyjnych gracze współpracują, próbując spakować pokój pełen mebli tak szybko i ostrożnie, jak to możliwe. Chociaż o ostrożności możecie szybko zapomnieć, gdy odkryjecie przycisk rzucania i kilka innych rzeczy. Moving Out 2 wprowadza międzywymiarowy spin do przeprowadzkowego szaleństwa, dając graczom szansę przetestowania swoich umiejętności na wiele nowych sposobów. To naprawdę najlepsze doświadczenie w kanapowej kooperacji. Może i zrujnujecie relacje z przyjaciółmi na zawsze, ale cóż, bywa i tak.
Fall Guys i Headbangers Rhythm Royale również serwują kolorową grafikę i slapstickową anarchię. I chociaż nie oferują lokalnego trybu wieloosobowego, to ich szybkie rundy są idealne do zabawy w przekazywanie kontrolera między wieloma graczami. Nawet jeśli to nie wasza kolej, śmiem wątpić, czy uda wam się bez wybuchania śmiechem patrzeć, jak wasi znajomi gołębim wdziękiem wytańcowują sobie drogę do zwycięstwa w muzycznym wyzwaniu, albo jak przelatują przez arenę trafieni gigantycznym wiatrakiem. Dodatkowo obie gry oferują mnóstwo opcji kosmetycznych, których możecie używać, a wręcz nadużywać, wspólnie tworząc postaci. Poza tym są ładne i przyjazne rodzinnym spotkaniom, więc istnieje mniejsze ryzyko, że zgorszycie babcię niż w przypadku The Quarry. A co najlepsze, Headbangers Rhythm Royale jest dostępne w Game Passie, a Fall Guys można ogrywać całkowicie za darmo. Oczywista oczywistość przy wybieraniu gier imprezowych, w końcu impreza jest już w nazwie. Jackbox Party Pack 10 pojawiło się w tym roku, więc naturalnie nie możemy o nim nie wspomnieć. Jest to idealne rozwiązanie, ponieważ nawet 8 mniej utalentowanych gamingowo osób może grać za pomocą smartfonów w szereg śmiesznych gier i quizów, począwszy od rysowania i ciekawostek, a skończywszy na grach opartych na muzyce i odgrywaniu ról. Możecie udowodnić, jak zabawni jesteście, albo przekonać się, że jednak nie. Pominięcie Party Animals na tej liście byłoby całkowicie niedorzeczne. Równie niedorzeczne jak korgi okładający goryla przepychaczką do kibla na łodzi podwodnej lub krab zrzucający morsa z wiszącego mostu. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że natkniecie się przynajmniej na jeden z tych obrazków lub coś jeszcze bardziej absurdalnego, gdy tylko załadujecie tę opartą na fizyce imprezową bijatykę. Gra oferuje wiele różnych trybów zabawy, od bezpośrednich walk na pięści po gry oparte na piłkach, ale prawdziwym celem Party Animals jest czerpanie jak największej frajdy z patrzenia, jak słodkie zwierzątka spuszczają sobie łomot. Gra jest dostępna już teraz w Game Passie, więc wystarczy wyłączyć myślenie i śmiać się do rozpuku. No dobra, to nie gracze załatwieni, więc pora na tych, którzy są profesjonalnymi graczami. Przechodzimy poziom wyżej. Zręcznościowe bijatyki zapewniają niezapomniane wieczory z grami od lat 80., a posyłanie przyjaciół kopniakiem na drugą stronę ekranu, a potem ciskanie w nich ognistą kulą wciąż sprawia dokładnie tyle samo frajdy, co wtedy. Rok 2023 przyniósł nam nowe odsłony dwóch legendarnych serii bijatyk, Street Fighter 6 i Mortal Kombat 1, dając graczom szansę sprawdzenia, jak ich ulubione ciosy wyglądają w płynnych 60 klatkach na sekundę. Naprawdę pięknie w przypadku Street Fightera i naprawdę obrzydliwie w Mortal Kombat. Wspaniałą rzeczą w bijatykach zręcznościowych jest to, że są one niesamowicie przystępne, dzięki czemu nawet zupełni nowicjusze mogą wskoczyć do gry, pomaszować kilka przycisków i świetnie się bawić. Przynajmniej do czasu, aż jakiś inny gracz wyrwie im kręgosłup.
Forza Motorsport, dostępna teraz w Game Passie, nie ma lokalnego trybu wieloosobowego, bo dzielenie tak wspaniałego widoku byłoby w zasadzie przestępstwem. Wsadzają od razu do więzienia, jeśli się choćby spróbuje. Poważnie. Nie oznacza to jednak, że nie możecie cieszyć się nią razem z przyjaciółmi. Granie na zmianę na tym samym torze i próba pobicia najlepszych czasów to genialne rozwiązanie, ponieważ jedno z Was może cieszyć się graniem w najbardziej realistyczną grę wyścigową, jaką kiedykolwiek stworzono, a reszta może się wygodnie rozsiąść i rozkoszować się doskonałą grafiką w całej jej ray tracingowej krasie w rozdzielczości 4K. Jeśli jest Was sporo, to krótkie tory są zdecydowanie najlepszym wyborem, by każdy mógł rozegrać kilka tur. Trasa Long Beach West jest najkrótsza w grze i ma mniej niż pół mili długości, co czyni ją idealnym torem na imprezy. Jeśli organizujecie wieczór gier, to istnieje bardzo, bardzo duża szansa, że symulator piłki nożnej od EA jest już gdzieś na szczycie waszej listy gier. I chociaż nie ma nic lepszego niż dobry pojedynek, który sprawi, że poczujemy przypływ adrenaliny, to jest też wiele innych opcji rozgrywki. Jeśli macie 3 lub 4 kontrolery, możecie połączyć siły i urozmaicić sobie zabawę. Sprawdźcie, kto z kim najlepiej się dogaduje w zespołowych zmaganiach i rozegrajcie pojedynek 2 na 2 lub zbierzcie wszystkich 4 graczy w jednej drużynie. Bez względu na to, czy rywalizujecie ze sztuczną inteligencją, czy też gracie online, wspólny wysiłek w gronie znajomych na pewno dostarczy Wam sporo emocji. Jeśli macie grupę osób o różnych poziomach zaawansowania, to kooperacja jest również świetnym sposobem na zadbanie o to, by każdy miał szansę na zwycięstwo. Bo jak w Xboxie lubimy powtarzać, kiedy wszyscy grają, wszyscy wygrywamy. Jest mnóstwo sposobów na dobrą zabawę w Halo, ale nie ma to jak nieskończone możliwości trybu Forge, gdy wokół konsoli zbiera się zgrana grupa przyjaciół. Słynny kreator poziomów w Halo pozwala graczom puścić wodze fantazji i skonfigurować własne pole walki oraz zasady, tworząc niepowtarzalną rozgrywkę w Halo. Dzięki niedawnej aktualizacji gracze mogą nawet włączyć do rozgrywki jednostki sterowane przez sztuczną inteligencję. Narzędzia dostępne w Forge'u i niewiarygodna wyobraźnia fanów Halo sprawiły, że w Forge powstały tak uwielbiane tryby gry, jak polegający na walce z zombie Infected, czy przypominający rugby, ale o dziwo jeszcze bardziej brutalny Grifball. I choć te poziomy są naprawdę dobre, to te, które nam nie wychodzą, są często jeszcze lepsze. Pobierzcie Halo Infinite z Game Passa i już teraz sprawdźcie, co możecie stworzyć. GoldenEye 007 zachwyca fanów FPS-ów swoimi multiplayerowymi deathmatchami od 1997 roku. A teraz, gdy tytuł trafił do Game Passa, może cieszyć się nim także zupełnie nowe pokolenie graczy.
Przez lata gracze wymyślili najróżniejsze zasady, dzięki którym pojedynki stały się jeszcze ciekawsze. Od walki wyłącznie za pomocą ciosów karate, po korzystanie tylko z min lądowych na najciemniejszym poziomie gry. Oczywiście możecie też wymyślić własny zestaw reguł, który nie będzie aż tak zwariowany. Bez względu na to, jak zdecydujecie się grać, posiadacze Xbox Series X i S będą mogli cieszyć się tym klasykiem gatunku w przepięknej rozdzielczości 4K, a unowocześnione sterowanie sprawi, że wrażenia z gry będą naprawdę ponadczasowe. A jakie gry wy zamierzacie ogrywać podczas świątecznej przerwy? Dajcie nam znać w komentarzach pod filmem. Pa!